Siemano, ziomale, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. W tym odcinku zagramy sobie
Czemu nie masz skina?
w Sky Wars. Zagramy sobie na serwerze MC Craft Games, na serwerze Citrox, jakby ktoś nie wiedział. I no co, to jest mój pierwszy odcinek, no można nam powiedzieć, na kanale. No tak na lajtowo 4 arenki, gdzie sobie zagramy tutaj na Skywarsach. Będę nagrywał z Euro Trucka Simulator dwójeczki i no wiecie, i z Minecrafta i nie może jakiś z innych jeszcze gierek, zobaczcie. Wow. Dziwny tekstur pack, gram na nim pierwszy raz, więc wiecie, no. Bardzo dziwny, jak dla mnie. Nie no, dziwny, dziwny ten tekstur pack, zaraz przełączę go. Czekajcie, ale przełączę na normalny, bo ten nie jest jakoś taki fajny. Za bardzo fajny. Znaczy fajny jest, no nie podoba mi się tak jakoś jak ten podstawowy. O lol, nie mam skina, nie wiem dlaczego. Hach, i teraz będę komentarze. Kasper nie ma premium, Kasper nie ma premium i tak jak zawsze, no. No, co nie? No, nie mam premium, no. Chcecie, to zaraz wejdę na jakiś serwer premium i wam udowodnię, że mam premium. Ludzie idioci. Też nie na was to mówię, że wy ludzie idioci, bo to chyba nie, co? Nieprawda chyba, raczej chyba. Jaki typo. O nie, co ja zrobiłem, ziomale? Po co za nim skakałem? Tak GGWP. Ale dobra, no. Pierwsza arena zrypana, bo sam się można powiedzieć zrobiłem. Dobra, widzimy się na kolejnej arence, tak jak teraz właśnie widzicie. Nie chce mi się robić cięć z jednej strony, ale wiecie, no zawsze mogę, co nie? Dobra, czekamy parę sekundek do rozpoczęcia rozgrywki. I będziemy lecieć do typa, żeby go zabić. No, postaram się wygrać w dzisiejszym odcinku chociaż tą jedną honorową arenę. Chociaż fajnie by było, jakbym wygrał, nie wiem, dwie, trzy arenki. Nie wiem, może i to jest możliwe, jakbym się postarał, ziomale. Jak myślicie? Ale teraz, zamiast lecieć od razu, to ziomeczki, ziomeczki moje, no. Wezmę sobie itemki ze skrzyni. SMS-ik mi przyszedł, sorry. 2, 3, 4, 5, 6, 7, nie. 2, 3, 4, 5, 6, 7. To jest tutaj. LOL. O, to cwaniaczek. Dzięki, GG.
Dziękuję, ziomalu. Ale teraz to będzie twój koniec. No, <laughs> sam się zwalił. Bye bye. <laughs> No, sam się zabił, no to. Taki trochę fail chyba z jego strony, ale no, sam się zabił, nie moja wina, tak? Ups, sorry, super ninja ziomalu. Super ninja ziomalu. A, to jest cwaniaczek użył super ninja, jak on. Super ninja. To ja perełkę, taki FK się zachowam jak taki frigil, ale nie mam z nim z jednej strony szans, ziomale, bo on ma całego złotego seta, tak jak sobie miecie takie podobne, a ja miałem tylko 3 itemy stałe, których już wykorzystałem, więc to nie jest za ciekawe. A to wiecie, tak za bardzo bez itemków stałych to tak...
Masz refila.
No mam refilka, ale... Uj, ziomale, ziomale. Dobra, przekroczyłem te bloki, co mogłem się budować. Dobra, jemy sobie refilcia.
Refilka? Co? To było złote jabłko.
Nie mogę, to ty jesteś. Wiem, że to jest takie FK, co nie? To refilek zjedzony. Kurwa. Sorry, że ale jak on do mnie będzie strzelał z łuku, to nie wiem, no, się wkurzę. Zaraz? Sorry, że ale on ma wszystkie, można powiedzieć, całe itemki, tak? Więc z nim nie mam za dużo szans.
Z łuku.
Właśnie, ziomale, ziomale, wy moje. Zrobię to specjalnie dla odcinka, będę chamski dla niego. Ale wezmę sobie przedmioty jednorazowe i kupię sobie jednorazowego Super Ninja. Tak, tak, moje ziomale, zrobię to. Idę. Idę, znaczy. <laughs> Ziomecku.
Jak nie wziął tu?
Kurde, ziomale, wy moje. On ma perełę. Jaki lamusek. Jaki lamus. No i mnie sklepał, ciota. Ale dobra, zmarnowałem sobie moje monety. No jak wiecie, no miał cały set, więc nie miałem z nim szans. No, wiecie. Chciałem kupić go tam zaskoczyć, no ale jak zwykle FK, co nie? No freekill się zachował, jak freekill tepnął się perło, ciota jedna. Normalnie bym już miał, można powiedzieć, rundę wygraną i znowu nie spadłem. Ta ręka jest właśnie zbagowana i tutaj nie spadnie się od razu. Nawet z rangą się nie spadnie. To dosłownie, no i trzeba nawet rozwalać, więc mapka jest bardzo zbagowana, nienawidzę jej.
Oczywiście nic nie mam do autora, ale mapa jest zbagowana. Tak jak mój Minecraft, hach. What the fuck? Ty, bo jeszcze jakiś na AFK siedzi. Agent. Przedmioty stałe. Dodane do ekwipunku. Ale jak typo sobie siedzi, dlaczego mam go nie zabić, tak? A może nie? Spadaj, typie.
Chyba ktoś się do ciebie przybudował.
Ty free kill się jeden, głupi. Sypnął! Ziomale! Macie to na wizji, jak typo sypnął. Macie to ziomale na wizji, jak typnął cały złoty typo. Macie to ziomale na wizji.
Bo
I mówią, że ludzie bez itemów stałych z itemami stałymi nie mają szans. No i co się stało? Zabiłem typa, który miał wszystkie złote itemy. Co w mieczu? Unbreaking i Bone of Arthropods, boż. Protection i co, i co? Protection. Może miał łuk? Miał łuk, tak. Miał łuczek. No i power 1. Mamy strzały, mamy strzały. Dobra. Ziomale, tutaj widzę książkę knockback 1. Ale dobra, no z tego co zauważyłem, gościu był ogarnięty. Nie powiem, że był nieogarnięty, bo był ogarnięty. By mnie sklepał, jakbym nie miał z jednej strony tej super ninja. Aj, błąd zrobiłem. Nie dosyć, że tu nie ma typa. To zrobiłem jeszcze błąd, bo sobie zmarnowałem.
plus 4 monety dopiszę.
Zmarnowałem super moc, co mnie troszeczkę nieciekawi. No jak to nie ma typka? Typek był. Nie się zastanawiałem, bo wiem, że był typek, więc... Sorry, ziomale, ale to arenę powinniśmy wygrać, jak widzicie.
No bo lama gra. 5 strzał masz, uważaj.
Spoczusio i arena wygrana. 4 zabicia i arenka, jak widzicie, wygrana. No, zdobyliśmy 23, nie wiem ile już zagraliśmy arenek, 3 czy 4, ale zagramy sobie jeszcze taką jedną, bo widać tak no.
I to jest nagrywanie? Czy za?
Ziumalki, ziumalki moje. No, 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 no. Raz, dwa, raz, dwa. Dobra, zaraz spadniemy ziomale i będziemy. No.
Za 3, 2, 1.
Lecimy. Okej, ziomeczki. Bierzemy sobie itemki. Jak widzicie, mam super VIPa kupionego. A, no, bo nie miałem tego, żadnego, wiecie, no voucherka albo coś. Tego kupiłem no sobie na miesiąc czy tam dwa. Moim zdaniem się opłacało, tak? Jeden, tutaj zwolnimy miejsce dla itemków stałych. Tak. Dobra, nie chcę mi się tego ogarniać. I cześć, ziomalu, tak, lecisz. Dobra, mamy pierwszego killa.
Ktoś mnie chce rzucić. Fuck in shit. Shit, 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 shit. Sobie do tego typa polecę, ziomale. Go sklepiemy. Serio, typie, no. No typie, perłę sobie zmarnowałem przez ciebie. No, jaki typo, głupi. Tylko że tam nie miał żadnej wody. Nie, ziomale, nie miał tam żadnej wody. Ale mamy jedną rękę wygraną, tak trochę słabo, bo przeważnie gram teraz w Skywars, każdą mam rękę wygraną. Bo wiecie, jak ma się wszystkie takie itemy bardziej potrzebne stałe, na przykład jak Super Ninja, Ender Perła i Super Skoczek, to no.
Podstawowe.
Bardziej potrzebne, bo co tu jest potrzebnego?
No, no.
Można powiedzieć, no nic.
Diaks może się przydać.
Nie za bardzo. Znaczy, Diaks Miecz, na pewno Super Ninja jest lepszy od Diaks Miecza, ziomale.
No, no, bo wiesz, chłopie.
Więc jak będziecie kupywać, to kupcie sobie lepiej Super Ninja. Wam bardziej bym polecał, tak serdecznie powiem. No bo moim zdaniem Super Ninja da więcej niż ten Diaksowy miecz, bo tym Diaksowym mieczem to sklepiesz typa, wow, sklepałem typa i nic. Przeważnie. I typu mnie zaskoczył od tyłu. Nobek. Kamper. Kamer, Boże. Dobra, źle napisałem, ale no dobra, nie mam skina, co GG easy. Dobra, ziomale, to tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że wam odcinek się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Tu ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, pom.